Cześć, w tym poradniku pokażę, jak zmienić jakiemuś użytkownikowi komputera hasło. Co wystarczy? Otwieramy start, uruchom. Okno wpisujemy C M D i klikamy OK. Powinien wyświetlić się nam jakby okno wierszów. Wpisujemy pierwsze N, E, T, U, S, R, klikamy OK. Pokazuje, na, na jakim jesteśmy zalogowani. I teraz znowu wpisujemy netuser, net, netuser, netuser i nazwę użytkownika. U mnie to będzie administrator. Admin. Jak napiszemy, klikamy spację i gwiazdkę. Enter. I tutaj wpisujemy, jakie chcemy jemu założyć hasło. U mnie to będzie... Jak ich napiszemy, tego nie będzie widać. I klikamy Enter. I musimy je ponowić. I już właśnie zmieniliśmy administratorowi hasło, nie znając jego. Myślę, że bardzo pomogłem. Dziękuję. Komentujcie.